Rzeź wołyńska. Zgoda łączyła naród piastowski. Tak było. Nasi Mieszkowie się pomagali Rusi Kijowskiej. Wtedy nikt jeszcze o Ukraińcach nie słyszał. Królowie polscy już w wieku jedenastym przed Rusią, Rosją bronili tych draniów banderowców. Polacy w wieku szesnastym Rzeczpospolitą polski król osadził na ziemi wołyńskiej. W roku tysiąc dziewięćset osiemnastym powstało ukraińskie państwo i była zgoda i żyć mogli razem Polacy, Ukraińcy, ciemiężeni przez Romanowów. Przyszło złudne oswobodzenie przez Niemca. Bandera głowy ucina, morduje, trójgłowe widły w niemowlę wbija i zatapia. Żywcem płoną polskie rodziny. Banderowcy to zbrodniarze naszej polskości. Nie pozwolimy zapomnieć tamtego tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku i czwartego. Dziękuję. Motocyklowy rajd wierni honorowi. Dziękuję panu.
Teraz nie nagrywajcie, a ja coś powiem. Nie nagrywajcie.
Zobacz, czy się nagrało.
Nie wiesz, czy się nagrało?
Słuchajcie, dobra, słuchajcie.